Siemanko, Michał Prusak, kanał Warszawski Boks. Zapraszam na krótki materiał, w którym zamierzam się wymądrzać na temat Tysona Fury'ego i jego najbliższej walki, legendy sportu walki Marcina Najmana i kobiecego boksu, bo dziewczyny wykonały kawał świetnej roboty. Jak podają media, sprzedano już 50 tysięcy biletów, a stadion Tottenhamu może pomieścić zaledwie 63 tysiące. Promotorzy mogą raczej spać spokojnie, bo te parę tysięcy chyba dopchają brytyjskimi kibicami. Ale czy ta liczba sprzedanych biletów świadczy o atrakcyjności walki? Trudno powiedzieć, Wielka Brytania słynie z miłości do boksu. Jeśli odważny Tyson Fury przełamie niezwykle trudnego, obdarzonego nadludzką siłą, szybkością i wysoką inteligencją, będącego w życiowej formie młodego Chisorę, to zapisze się na kartach boksu zawodowego jako pogromca największych bokserskich wyzwań. Ale czy uda się przeciwstawić Chisorze? Mnie to zestawienie osobiście w żaden sposób nie interesuje, zwłaszcza teraz, gdy waga ciężka dysponuje potencjałem do aranżowania ciekawych pojedynków. Niestety dostajemy coś takiego jak Whyte z Furym, a teraz z Chisorą. Wiem, Whyte był pretendentem, ale facet tragicznie wyglądał w ringu, jakby miał zaraz umrzeć na zawał. A teraz Chisora. No nic, trzeba poczekać na coś ciekawszego. Nie mam pretensji do bokserów. Jeśli Tyson Fury może zarabiać i bronić pasa ze znacznie mniej wymagającymi przeciwnikami, to dlaczego tego nie robić? Po co się przemęczać? Federacje dają na to przyzwolenie, bo hajs jest najważniejszy, a kibice mogą decydować, czy chcą to oglądać, czy nie. W dłuższej perspektywie niewykluczone, że takie działania zabijają boks, bo rzadko dostajemy wielkie walki w heavyweight. Chyba tylko w boksie przyjęło się, że utrata zera lub porażka jest czymś złym. Tym bardziej należy szanować Canelo, że szukał wyzwań w pojedynku z Bivolem. Kibice otrzymali fenomenalną walkę ukoronowaną według ekspertów sensacją. Obserwując krajowe zmagania, właśnie jesteśmy świadkami dewaluacji kapitalnie wyszkolonego niegdyś zawodnika wagi ciężkiej, słynącego ze znakomitej pracy nóg, potrafiącego zmieniać tempo walki, momentami wyglądającego jak Roy Jones z lat świetności. Mowa oczywiście o Marcinie Najmanie, odznaczającego się charyzmą, przebojowością i gdyby nie kontuzje, prawdopodobnie zostałby pierwszym Polakiem posiadającym prestiżowy pas kategorii ciężkiej. O ile jego wcześniejsze porażki można tłumaczyć słabszym mentalem czy gorszym dniem, ewentualnie obarczyć odpowiedzialnością sztab trenerski, tak szybka porażka z Pawłem Jóźwiakiem wskazuje na gwałtowny spadek umiejętności. Słynący z walecznego serca El Testosteron tego dnia jakby zapomniał o swoich mocnych stronach, jak zwierzęca siła, odporność czy ambicja. Sam Maciej Sulęcki wypowiedział się niezwykle pozytywnie na temat walki.
Czy jesteśmy świadkami końca pewnej ery, czy może to tylko wypadek przy pracy? Sam Marcin wywołuje emocje frustracji i wściekłości u jego przeciwników, bo jak to możliwe, że osoba nieposiadająca poziomu sportowego zarabia przyzwoite pieniądze? Marcin jest mistrzem w przedstawianiu i tłumaczeniu kolejnych porażek, a robi to na tyle w interesujący sposób, że ogląda się to z uśmiechem na twarzy. Czy komuś się podoba, czy nie, Marcin to czysty fenomen. Przyciąga widzów do tego stopnia, że nie zastanawiają się, czy opuści plac walki jako zwycięzca, czy przegrany, lecz w jaki sposób przegra. Osobiście jego spektakli od dawna nie oglądam, tak zawsze z przyjemnością obejrzę wywiad. Powiedziałbym, że bokserski świat zaczyna poważnie traktować kobiecy boks, czego dowodem jest fakt zwiększenia ilości wag na Igrzyskach Olimpijskich. W 2012 roku dopiero zadebiutowały kobiety na Igrzyskach Olimpijskich. W Tokio pojawiło się 5 wag, a w Paryżu będzie ich 6. Mistrzostwa Europy w Budwie przyniosły reprezentantkom niespodziewane sukcesy. Dziewczyny zdobyły 3 srebrne medale na wielkiej imprezie. Aneta Rygielska w kategorii do 66 kg w półfinale pokonała aktualną złotą medalistkę olimpijską. Jest to duże zwycięstwo, tym bardziej, że na dużej imprezie, a nie w meczu towarzyskim. Więc super, trzymam kciuki za Anetę, oby tak dalej. Elżbieta Wójcik do 75 kg i Martyna Jancelewicz w kategorii do 81 kg. Jeśli komukolwiek zależy na promowaniu sportu, to powinien zacząć się interesować wspomnianymi zawodniczkami, zresztą nie tylko nimi, i naciskać w mediach o więcej ekspozycji w telewizji czy gazetach. Pozdrawiam.